1860 koni.
Ja pierdykam.
Rocket Bunny V2, w pełni uliczne auto, 800 koni.
No.
Usunięty układ wtrysku paliwa, zastąpiony trzema gaźnikami Webera. Naszej prywatnej S13 drift, no.
A, waszego prywatnego. Okej.
Trochę się ciepło zrobiło.
Seryjna Supra, mówisz? Nic nie zrobione. Oryginał. LHD, Twin Turbo, manual, tak?
Jest amerykański styl wizualny, czyli dokładka pod przednim zderzakiem, gwint i opuszczone zawieszenie i dystanse pod seryjnymi kołami, nie?
No. Okej, i tyle.
To tak zwany amerykański klasyk.
No, ja tylko pokażę tutaj najpierw ten limited edition 15th anniversary, moi drodzy. Czyli 15.
A kto go zamknął?
rocznica. Nie, no ładnie to wygląda, taki ładny, fabryczny, niezniszczony tuningiem samochód.
No. To właśnie też był...
Poliftowe lampy, nie?
Nie, tak.
Fabryczne.
No bo ono jest po lifcie, to jest To był jeden z...
Tak, to jest cały polift, nie? Pełna fabryka, też rzadkość, nie? No dobra, nie no, jest gwint, widzę Teins, EDFC. <laughs> Coś jest zmodyfikowane, żeby nie było, nie?
No tak, no to tylko dla poprawy prowadzenia i walorów wizualnych.
Ale tak to fabryczne, no. No, ale całkowicie fabryczny.
Tak. I
Fabryczny Twin Turbo Manual. Muszę sobie normalnie aż zasiąść, zobaczyć po prostu, jak taka Supra, dziewicza Supra wygląda. Taka bez tuningu. Jezu, jak drzwi się ładnie otwierają w niej, tak kurczę.
A jaka to jest tapicerka?
Nie jak w tych wszystkich tych tuningach. O Jezu, ale jest taki zapach, no Marta zaraz go zjedzie, jak znam życie.
lat 90.
Taki zapach starego japońskiego auta, nie? To żadne inne auto tak nie pachnie, nie? Szkoda, że film nie potrafi oddawać...
A.
Szkoda, że film nie potrafi oddawać zapachu, słuchajcie, ale zapach, jaki tutaj jest, no jest sztosikiem. Trzy proste zegary.
O Jezu, faktycznie.
O. Co nie? Ty nie lubisz to, nasza preluda tak pachnie, dokładnie ma taki zapach.
Nie, nie, to nie. Tak śmierdział twój Skyline, Michał, jak przyjechał.
Tak? Nie, on pachniał.
Preluda pachnie zupełnie inaczej, bo Preluda ma welurek ma i ona pachnie inaczej.
Skyline pachniał. No.
Toyotki pachną na swój sposób.
Nie, jest
Inaczej pachnie.
Jak tak pachnie, powąchasz, to powiesz, czy tak samo pachnie jak Rapida.
to zapach taki. O Jezu. Ale to trzeba, ktoś się albo kocha, albo nienawidzi, tak mi się wydaje, nie?
Nie no, Prela ma super zapach, bo to jest taki jakby nagrzany słońcem welurek, to tak pachnie.
No.
Ciepłym misiem pachnie, czyli.
Ciepłym misiem?
No.
<laughs> Ciepłym misiem!
Misiu, misiu taki.
Dobry tekst, welurek pachnie ciepłym misiem.
No, nie no, to auto jest sztosowe. To już są takie auta, które na aukcjach schodzą z naprawdę chore kwoty po prostu.
Ale fajny ten fotel. I podobny jest kształtem trochę do S2000 ten fotel.
Tak? No, te fotele fabryczne te.
Troszkę tak, no.
Za jakie pieniądze dzisiaj schodzą takie Supry jak ta generalnie?
Widziałem identyczne auto w takim samym kolorze, w takim samym speku całym, które miało trochę więcej przebiegu.
No. No.
Jakieś pół roku temu poszło za 150 tysięcy dolarów.
No, <laughs> jakieś pytania? A który to jest rocznik w ogóle?
97.
9,7. A Supra czwórka była do którego produkowana?
Siódmego.
Do siódmego, czyli ostatni rocznik.
LHD, bo RHD do 2002 było.
A, okej. Aha, RHD do 2002 była jeszcze trochę dłużej, okej. Marta, nie psuj.
Nie.
To nie są tanie rzeczy. <laughs> No, spoczko, spoczko. Ale jest wyrzutnia arbuzów, jest z tyłu, nie?
Tak, nie, no jest wydech.
Musi być, to Supra bez czegoś takiego byłaby niepoważna.
Jest wydech. No musi, dla samego dźwięku chociażby.
<laughs> No, dokładnie, nie?
No.
Ale jakie ładne te lampki są, kurde, te poliftowe z tyłu, bardzo ładne. Mają tą rameczkę taką już pomalowaną.
No.
Grafitową, no, a
No.
No, ładne,
nie srebrną.
Nie są takie, kurde, Lexus looki, tylko wyglądają już ładnie.
ładne te lampy, zarąbiste. Zarąbiste. Ile można te driftowozy i te tuningi oglądać? Chciałem powiedzieć, ile można te JZ-y, ale w sumie przecież to też JZ.
Tu też mamy 2 zera.
Tu też mamy dwa JZ.
Nie, żartuję.
<laughs> Z tyłu, nie?
Dwa. Dwa leżące jedno obok drugiego.
Hybryda, nie? No, Astonik fajnie.
Ale to jest wielki.
No. Też ma coś w sobie ten samochód, wszystkich super, ale to jest taki jeden z takich bardziej do jeżdżenia na po prostu do jeżdżenia, nie?
To jest Gran Turismo, takie właśnie, żebyście mogli sobie fajnie przylecieć z Wrocławia do Białegostoku.
Na wakacje. No, w 2 godziny.
To jest dobry samochód.
<laughs> No.
To jest autostradowy czołg.
No. Autostradowy czołg, nie? To zasuwasz, zapinasz prędkość, zapominasz w ogóle co i jak, nie? To też nie jest jakiś świeży rocznik, to też jest, znaczy, nie wiem, z 10-letni?
Nie. To jest rocznik 2014.
Jaki to jest rocznik? O, a ta deska to wygląda taka, kurczę.
Tak, bo one bardzo długo były.
Zatrzymał się w czasie ten Aston też, nie?
Tak. Dopiero w 2019 roku wyszła nowa linia, nowe modele.
Jak to się otwiera?
O tu. Tu, o tak robisz,
O Jezu, to można sobie paznokcie
Nie no, bo tak
tak i tak.
połamać. O nie, najgorzej.
kluczem, no.
I drzwi się, zobacz, unoszą tak do góry dziwnie. Tak i do góry, i w bok.
Hmm?
Taka jak skóra żółwia wygląda czasem.
Skóra żółwia, no.
No, spoczko.
Przeszycia bardzo specyficzne Astona, nikt takiego przeszycia nie stosuje więcej. Taki jakby powiedzieć, trochę dziwny plaster miodu.
Taki żółw.
Dziwny plaster miodu.
No.
No, takie żółwiki. No, ale tak spoko, ale tak jakoś z zewnątrz super, ale wnętrza tego Astona są takie...
No.
Nie podniecają mnie. A jakiś tam siłowniczek był, słyszałem w tych drzwiach.
Tak, no trzyma go amortyzatorek.
No.
Partsy ze Stanów.
Mówisz co? Oresta Jeepa i pokażemy i będziemy go robić na 1000 koni, tak?
Oresta Daily, 1000 koni.
No okej.
Tak, to jest TrackHawk legitymujący się fabrycznie mocą 707 koni, a zamówiliśmy do niego już wszystkie części ze Stanów i ma być setup 1000.
No. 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 Okej. W daily, rozumiem, tak?
Tak, on nim jeździ do pracy.
Wyszło z tego ładnego auta.
No okej. No trzeba czymś do pracy jeździć, nie?
O, to jest ta ciężka C-klasa, o której rozmawialiśmy.
Ciężka C-klasa. A ja mam, zawsze strasznie mi się podoba, ale zaczęły mi się sedany bardziej podobać od tego.
Tak, nie, ona ma stan.
Ujrzyjmy pod maskę.
No, super, super charged.
No, może zamienimy papka na takiego jeepka.
Pathfindera na takiego? No chętnie, ja taki to lawetę pociągnie.
No. 1000 koni jest.
Pociągnie lawetę?
Tak, BRT powiedział, że będzie trzeba zrobić dwie mapy, bo jak się zapomnimy i będziemy jechać na zawody z lawetą, to napęd nam wyrwie i zostanie gdzieś na glebie.
No.
Bo tu będzie generalnie jakieś parametry rzędu 1350 Nm.
No.
No.
Ja pierdykam, nie? A dobrze to wygląda, <laughs> fajny rozmiar tej rury dolotowej do filtra.
No, jakieś takie z 5,5 cala.
Głowa by weszła, nie? No, dokładnie. No fajnie. Też ze Stanów sprowadzony, czy kupiony w Polsce?
Nie, salon.
Salonowy polski, no proszę. Spoko. A LPG gdzie wsadzone?
Kamera z przodu?
Tak.
U was nie wsadzacie LPG, tu w Białymstoku jest tańsza bajura, tak?
LPG? Nie, I love LPG.
Love LPG.
Tak.
<laughs>
Tam jest nasza firmowa w LPG.
No, no, Frontier.
Tam stoi moje E38 w LPG.
No, E38 zarąbiste, kurde. Wy tu macie samochodów, nie wiadomo, tu jakiś RS, to jest RS4, RS6?
Też kiedyś mieliśmy E38. To był nasz pierwszy samochód.
RS6, to kolega wczoraj odebrał z salonu.
Kurde, to człowiek w którą stronę się nie obróci. Słuchajcie, jakby ktoś miał jakieś wątpliwości czy pytania, tak będzie wyglądał Flatout w tym roku.
Tak.
Że po prostu gdzie się nie obrócisz, to RS6 300ZX, tam jakieś Nismo, tam jest Evo, tam jest, co to, Challenger, 7, S14, C63 AMG, tam już nic, no i tam w środku to, co już widzieliście.
300X to w ogóle też taki fajny.
Tak to będzie. No, jakiś Trackhawk, jakieś Camaro.
To jakiś tam sprzedam.
<laughs> Sprzedam.
Camaro jest na sprzedaż.
Camaro sprzedam, to jest taki model.
Tak.
<laughs> Tak?
Taki ma wałek ostry.
Tak?
O tak robi.
A, co ty powiesz? No, Amerykanie lubią te powałkowane silniki, nie?
Tak. Ale świetne to jest, nie?
<laughs> Cały się rusza.
A tamten 300 ZX to... No dzisiaj 500 to już wiesz, to już tak pomału wstyd tu trochę.
Taki seryjny, no. No tak, to nie, to... Tak, to tak ja wiem. No i to było głupie, jak tego mojego Skyline'a miałem tam niecałe 500, to tak siara, nie?
No.
A tak, już mówił, że tak nie, przychodzą klienci 500, to nie, 600. 600 lepiej, 600 już tak lepiej brzmi, nie?
500 to nikomu raczej nie imponuje.
Rzeczywiście tak, rzeczywiście tak jest, że to już 500, ale prawda jest, dlaczego tak jest? Bo samochody, w których osiągamy takie moce, to są samochody ciężkie.
Mhm.
Zajebiście ciężkie. Dzisiaj się jeździ ciężkimi autami i przez to, no sorry, w ciężkim aucie półtoratonowym 500 koni nie robi wow, nie?
No.
Zachodzi prezentacja telepotania się oraz układu wydechowego. No, fajnie to chodzi. Znaczy, chodzi to po amerykańsku, bardzo po amerykańsku, tak.
Stań centralnie przed nim i popatrz na płaszczyznę dachu, będzie widać, jak się kołysze cały samochód na wodzie.
No. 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 No faktycznie. No cały się rusza. No. Fajnie to chodzi.
Produkcji tego modelu.
Zajebisty, bardzo mi się podoba.
Fajnie, hałasu robi, powiem ci, wydechy takie.
Ten kolor taki nie do końca.
A tu jest fajne, słuchajcie, jeszcze auto. Ale o tym aucie w osobnym odcinku. Właśnie o tym. Słuchajcie, tu jest driftowóz Oresta. Orest driftował u nas w 2016 roku na Japfeście. Miał jeszcze wtedy R33 z LS-em. To jest tak zwany zastępczy samochód. Zastępczy samochód, który jeździ już drugi sezon, tak?
Tak jest.
Tak naprawdę tak, to auto miało być, znaczy zostało kupione tak, na rok czasu w czasie zastępstwa, kiedy jeszcze nie zdążyliśmy zbudować auta docelowego, który stoi gdzieś tam na końcu garażu, jest S14.
Zastępczakiem, nie? No. Ta S14, nie? A co się stało ze Skyem?
Spłonął na treningu w Białymstoku.
Oj! To nie fajnie. I rozumiem, że od tamtej pory nie istnieje już, nie jeździsz nim.
Tak, no niestety. Od tamtej pory nie istnieje, tak, ale drugi ze Skyline'ów, były dwa.
Okej. No.
Został sprzedany dla Rolanda Krzemińskiego, który aktualnie go nim jakby jeździ, startuje, więc jest cały czas na chodzie.
No. Okej, spoko. Opowiadaj o tym aucie. Miał być zastępczy, jeździ drugi sezon.
I wyszedł docelowy, tak, dlatego że kupiliśmy go z 2JZ-em seryjnym od... Było to wcześniejsze auto Jakuba Stępnia.
Mhm.
Miało 500 koni. Wyjęliśmy motor, Marcin go całego zakuł w Toma Racing, strojenie, układ paliwowy nowy, no i mamy jakieś tam 730 koni. Na częściach FMIC oczywiście.
Hmm. Mhm.
No i zostało autem docelowym, póki 14 się nie zbuduje.
Okej.
No mamy nadzieję, że w tym sezonie 14 wyjedzie.
<laughs> I będzie jeździć, tak?
Trzymamy za to kciuki.
Za tobą, bo widzę, że są wlepy już pewne, czyli w ostatni weekend już chyba jeździłeś na Słomczynie?
Tak, byłem na Słomczynie. No i jakby no bardzo wysoki poziom, więc ogólnie fajnie.
No.
Cieszę się, że udało się wrócić w ogóle do driftów.
No. Tak. Też rzeczywiście oglądałem streama z tej rundy, no to kurde, jakie fury jeżdżą w tym roku na DMP, to jest sztos, nie? To jest konkurencja taka mega.
Jest fajnie, no.
No. Znaczy ja w ogóle widzę, że wszyscy zawodnicy w ogóle, wszyscy nasi Japfestowicze, którzy też tak byli tacy, którzy rośli, mieli takie mocne setupy, nagle patrzę, kurde, cały Japfest jeździ w DMP, w ogóle tam 90% aut jest japońskich.
I tak naprawdę i 95% to jest 2JZ.
No, naturalnie, naturalnie.
To też jest fajne, że wszyscy się ścigają podobnym motorem, nie?
Tak, tak.
Jeżeli chodzi o Pro, to większość 2JZ.
Porównywalnie.
Zawsze można sobie szybko pomóc, łatwo, co nie?
Tak.
I tak, i nie, że porównywalne?
No tak naprawdę Łukasz Smoliński, żeby nie on, to by nie wystartował, dlatego że miał zapasową pompę do JZ wspomagania, czego my nie mieliśmy akurat na busie, pożyczymy mu.
No. No.
Pierwszy raz pompa padła na treningu, a drugi raz niestety padła znowu już w parach, nie?
Ostatnio ktoś mnie pytał, słuchajcie, w komentarzach na YouTubie pod naszym filmem, co takiego ma w sobie 2JZ, dlaczego 2JZ jest lepszy do sportu? Między innymi właśnie, słuchajcie, dlatego, że jedziesz na zawody i wszyscy <laughs> mają JZ pod maską i bez problemu ktoś was poratuje. I tu macie żywy dowód na to właśnie, jak to działa, co nie?
Dokładnie tak.
700 koni w S13, no to musi dość dobrze trzepać, nie? To jest tak chyba wystarczająco, nie?
Wystarczająco. Tak, można mu dmuchnąć trochę więcej wiatru, jak to mówi Bartek Stolarski.
No. <laughs> No.
<laughs> Ale jest wystarczająco.
Okej. Więcej wiatru, spoko, spoko. Zakuty piec. No musisz to podawać. Plany co dalej? Jak S14 zrobisz, to będzie zastępczym autem? Będzie jeździć dalej? Sprzedaż? Co zrobisz?
Nie, będzie z nami na pewno.
Będzie z wami na pewno.
Zostanie jako drugie auto.
No.
Orest się przywiązuje.
Przywiązuje się. <laughs>
Tak. Tak naprawdę Bartek mi zrobił drugą mapę słabszą, 500 koni, 480.
No.
Taką, żeby założyć jakieś tam troszkę słabsze opony i potrenować u nas w Białymstoku na torze.
No. O, spoko, no tak.
Żeby wóz był zarazem treningówką i autem docelowym, wtedy Doszliśmy do wniosku, że to będzie super rozwiązanie, bo cały czas trenuję tym samym samochodem.
No, no, no. No.
Na tym zawieszeniu.
No tak.
Ale wiesz, no, ale nie łachając opon 750-konnym wozem, który wiesz, zżera gumę jak opętany, nie?
No tak. No tak, momentalnie zjada opony, nie? No tak, tak. A wy jeździcie tutaj na tym tor wschodzący Białystok? Na tym to się tak nazywa? To jest ten obiekt, nie?
Dokładnie tak.
Macie spoko, że macie przynajmniej gdzieś blisko, żeby pojechać. Ile kilometrów na tor stąd?
Stąd?
No?
3.
3. <laughs> No. Tak, i tak się robi rapa, nie? Tak jak my.
No nie wiem, może 5.
Nie no, to nasz Wrocław to jest na jakimś
No może 5.
No my jesteśmy gdzieś i my dokładnie, dokładnie.
kurwa zadupiu motoryzacyjnym, bez kitu.
My motoryzacyjnie Wrocław to jest dramat dzisiaj, kompletnie, nie?
Teraz Śledziowo dostało autostradę do Warszawy i tor.
Tak, to robi, nie?
Nie.
<laughs> Super. Dokładnie, no nie bez powodu to całe się...
Zapraszamy. Najczystsze powietrze.
Dokładnie, powietrze czyste. Super, mega fajnie. Dziękuję ci bardzo w takim razie. Moi drodzy, mam nadzieję, że podobało wam się w warsztacie Turbo Bros w Białymstoku. Jeżeli macie do nich jakieś pytania, jakieś ciekawostki, coś was interesuje o tych furach, które tutaj widzieliście, to piszcie w komentarzach. Ja dziękuję wam za dzisiaj. Na pewno ich spotkacie na Flataucie i na Japfeście. Na Flataucie i na Japfeście na pewno część z tych fur zobaczycie. Jak macie jakieś pytania, to walcie w komentarzach. Dziękujemy wam za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym materiale. Na razie. Bye bye.
Siema.